Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić uszczelki olejowe wału korbowego. W tym filmie krok po kroku przejdę przez cały proces, od przygotowania narzędzi i demontażu niezbędnych części, a z do finalnego montażu i sprawdzenia szczelności. Dowiecie się, na co zwrócić uwagę, jakie narzędzia będą potrzebne i jak uniknąć najczęstszych błędów. Zaczynamy! Cześć wszystkim! Dzisiaj zajmiemy się tematem, który spędza sen z powiek wielu mechaników, wymiana tulei bieżnych wału korbowego. A co najważniejsze, zrobimy to bez konieczności demontażu samego wału. To spora oszczędność czasu i pracy, prawda? Zaczynamy od przygotowania. Musimy mieć odpowiednie narzędzia, specjalne prasy, klucze i oczywiście nowe tuleje bieżne, dokładnie dobrane do naszego silnika. Pamiętajcie o czystości, brud i pył to nasi najwięksi wrogowie w takiej precyzyjnej pracy. Dokładne oczyszczenie powierzchni jest kluczowe dla sukcesu całej operacji. Mówimy tu o idealnej czystości, żadnych śladów rdzy, oleju czy innych zanieczyszczeń. Teraz przejdziemy do sedna wymiany tulei. To wymaga precyzji i cierpliwości. Użyjemy prasy hydraulicznej, ale delikatność jest kluczowa. Nie chcemy uszkodzić wału korbowego, bo to oznaczałoby znacznie większe koszty i problemy. Powoli, stopniowo wciskamy nowe tuleje, stale kontrolując ich położenie i dokładność osadzenia. Pamiętajcie o smarowaniu, ułatwi to proces i ochroni tuleje przed uszkodzeniami. Użyjcie odpowiedniego smaru, nie byle czego. Kolejny ważny aspekt to zaciski wału korbowego na tulejach. Musimy upewnić się, że wszystko jest idealnie spasowane. Luźne tuleje to krótkoterminowa katastrofa dla naszego silnika. Sprawdzamy wszystkie parametry, używając odpowiednich narzędzi pomiarowych. Dokładność jest tutaj absolutnie niezbędna. Nawet minimalne odchylenia mogą prowadzić do poważnych problemów. A teraz C O S dla ciekawskich, dlaczego stare tuleje Żyguli miały otwory, a nowe już ich nie mają? To kwestia ewolucji technologii i materiałów. Nowoczesne tuleje S A produkowane z lepszych, trwalszych materiałów, które nie wymagają dodatkowych otworów wentylacyjnych. To poprawia ich wytrzymałość i wyżywotność. Proste, ale ważne. Na koniec krótkie słowo o pierścieniach tłokowych. Chociaż nie wymieniamy ich bezpośrednio w tym filmie, warto pamiętać o ich przeznaczeniu. To one uszczelniają komorę spalania, zapewniając prawidłowe ciśnienie i sprawność silnika. Regularna kontrola ich stanu jest niezbędna dla długiej i bezproblemowej pracy naszego pojazdu. Zużyte pierścienie to strata mocy i zwiększone zużycie paliwa. Pamiętajcie o tym. Hej wszystkim! Dzisiaj zajmiemy się tematem, który spędza sen z powiek wielu kierowców, wymiana uszczelek olejowych wału korbowego.
Ale zanim przejdziemy do konkretów, porozmawiajmy o tym, jak w ogóle rozpoznać, że C O S jest nie tak. Zaczynamy od oznak zużycia pierścieni tłokowych. To bardzo ważne, bo często problemy z uszczelkami S A efektem ubocznym zużycia pierścieni. Zauważysz to po zwiększonym spalaniu oleju, niebieskawym dymie z rury wydechowej, spadku mocy silnika, a nawet po pojawieniu się oleju w płynie chłodzącym. To wszystko sygnały, że warto przyjrzeć się bliżej silnikowi. Sprawdźmy, czy pierścienie tłokowe S A w dobrym stanie, bo ich wymiana może być konieczna, zanim zabierzemy się za uszczelki. Następnie przejdźmy do renowacji wałów korbowych. Wał korbowy to serce silnika, a jego stan ma ogromny wpływ na pracę całego układu. Jeśli zauważymy jakiekolwiek ślady zużycia, rysy czy uszkodzenia na powierzchni wału, konieczna może być jego profesjonalna renowacja. To nie jest zadanie dla amatora, więc lepiej powierzyć to zadanie S P E C J A L I S C I E. Pamiętajcie, że zaniedbanie tego etapu może doprowadzić do poważniejszych problemów w przyszłości. Kolejny punkt – przyczyny wycieków i ustalenie miejsca wycieku. Wyciek oleju może mieć wiele przyczyn, a jednym z najczęstszych jest właśnie zużycie uszczelki olejowej wału korbowego. Ale zanim zaczniemy wymieniać uszczelki, musimy dokładnie zlokalizować źródło wycieku. Użyjmy czystej szmatki, aby dokładnie oczyścić silnik i obserwujmy, skąd dokładnie saczy się olej. To pozwoli nam skupić się na konkretnym problemie i uniknąć niepotrzebnej pracy. Teraz skupmy się na samym wale korbowym z otworem lub bez. Konstrukcja wału korbowego ma wpływ na sposób wymiany uszczelki. W niektórych silnikach dostęp do uszczelki jest łatwiejszy, w innych wymaga to demontażu większej ilości elementów. Zawsze warto sprawdzić instrukcję obsługi swojego samochodu, aby poznać specyfikę swojego silnika. Kolejny ważny aspekt to identyfikacja wad wału korbowego. Przed przystąpieniem do wymiany uszczelki, dokładnie obejrzyjmy wał korbowy pod kątem ewentualnych uszkodzeń. Rysy, wybrzuszenia czy inne deformacje mogą wskazywać na poważniejsze problemy, które wymagają natychmiastowej interwencji. Pamiętajcie, że bezpieczeństwo jest najważniejsze. Na koniec omówmy cechy wymiany uszczelki w różnych silnikach. Nie ma jednego uniwersalnego sposobu na wymianę uszczelki olejowej wału korbowego. Każdy silnik ma swoją specyfikę, a sposób demontażu i montażu może się znacząco różnić. Dlatego tak ważne jest, aby przed przystąpieniem do pracy zapoznać się z instrukcją obsługi lub znaleźć odpowiednie materiały wideo dla swojego modelu samochodu. Na przykład, pokażę Wam teraz, jak wymienić uszczelkę olejową w V A Z dwa tysiące sto czternaście. Zobaczcie ten filmik, wymiana uszczelki olejowej spod przedniej uszczelki olejowej wału korbowego V A Z dwa tysiące sto czternaście.